Cofnijmy się w czasie o 7 lat. Jest rok 2014 i oto cały świat kompletnie oszalał na punkcie akcji Ice Bucket Challenge. Polegała ona na tym, że ludzie z własnej, nieprzymuszonej woli, sami, albo też z czyjąś pomocą, wylewali sobie na głowę wiadro wypełnione wodą i lodem, a następnie wpłacali darowizny na rzecz organizacji prowadzącej badania naukowe nad stwardnieniem zanikowym bocznym. W tym właśnie czasie były senator Zbigniew Szaleniec ubiegał się o stanowisko burmistrza miasta Czeladź, gdy nagle otrzymał nominację do Ice Bucket Challenge. Wszystko wydarzyło się w niedzielne popołudnie, na kilka godzin przed finałem Mistrzostw Świata w siatkówce. Czeladź, godzina 16:27.
Witam, nazywam się Zbigniew Szaleniec. Mam tu w ręce 10 dolarów. Tu kwotę dziesięciokrotnie większą. Kiedy otrzymałem nominację, zastanawiałem się, czy podjąć to wyzwanie. Ale skoro podjął się tego sam prezydent Stanów Zjednoczonych, to postanowiłem podjąć je i ja. Rzecz w tym, że musi to być ruch odważny i rozważny. Po pierwsze, oto wybrane w przemyślany sposób miejsce akcji. Basen w Parku Grabek w Czeladzi. Basen, który będzie zgodnie z moim planem gruntownie zmodernizowany i stanie się częścią kompleksu sportowo-rekreacyjno-kulturalnego w naszym mieście.
Stop! Przypomnijmy te słowa wypowiedziane przed kilkoma laty jeszcze raz.
Po pierwsze, oto wybrane w przemyślany sposób miejsce akcji. Basen w Parku Grabek w Czeladzi. Basen, który będzie zgodnie z moim planem gruntownie zmodernizowany i stanie się częścią kompleksu sportowo-rekreacyjno-kulturalnego w naszym mieście. Po drugie, przygotowałem ręcznik, suche ubranie na zmianę i termos, w którym mam gorącą herbatę z cytryną. Oto oryginalna koszulka meczowa Pawła Zagumnego, doświadczonego rozgrywającego siatkarskiej reprezentacji Polski, która, jestem o tym przekonany, dzisiaj wieczorem zdobędzie tytuł Mistrza Świata.
Katowice, godzina 22:25. I wracamy do Czeladzi. Jest godzina 16:29.
Koleżanki i koledzy z Czeladzkiej Inicjatywy Samorządowej, czyńcie swoją powinność. Super! No, już po wszystkim. Choć podjąłem się tego zobowiązania, postanowiłem wpłacić $100 na Stowarzyszenie Chorych na Stwardnienie Rozsiane, a $100 na Czeladzkie Stowarzyszenie Osób z Upośledzeniem Umysłowym i Ruchowym.
Był to proroczy Ice Bucket Challenge. W roli głównej wystąpił Zbigniew Szaleniec. Przepowiednia Zbigniewa Szaleńca okazała się prorocza. Polscy siatkarze zdobyli w 2014 roku w katowickim Spodku tytuł Mistrzów Świata. Mało tego, 4 lata później, w 2018 roku, powtórzyli swój sukces, zostając ponownie mistrzami świata. Dla Zbigniewa Szaleńca kubeł lodowatej wody był niczym zastrzyk dodatkowej energii. Kilka tygodni później, zgodnie z wolą mieszkańców miasta, został burmistrzem Czeladzi. W 2018 roku wygrał kolejne wybory i funkcję burmistrza sprawuje do dziś.
Ta koszulka to jeden z najcenniejszych przedmiotów, jakie posiadam. Mój prawdziwy talizman. Typowanie wyników i sportowe przepowiednie to jedno. Natomiast wyznaczanie konkretnych, odważnych i rozważnych planów oraz ich konsekwentna realizacja, składanie obietnic i dotrzymywanie słowa to już zupełnie inna sprawa. Nadszedł czas, by przy pomocy wspierających mnie radnych napełnić nieckę basenu wodą. Idziemy!
Oto mamy zapowiadany przeze mnie nowy basen i wodny plac zabaw w Parku Grabek. Jest tu basen pływacki, rodzik dla dzieci i wodny plac zabaw z wieloma atrakcjami. Wszystko już niemal dopięte na ostatni guzik. No, to mamy to. Pozostało jeszcze sprawdzić na wodnym placu zabaw, czy działają armatki wodne, kwiatki i inne urządzenia, które tam się znajdują. Po wyzwaniu Ice Bucket Challenge nie ma wody o takiej temperaturze, która byłaby dla mnie straszna.
3, 4. Ale bym wpadł do basenu!
Test zakończony pełnym sukcesem. Teraz mogę już zaprosić wszystkich Państwa na otwarcie kompleksu basenowego w Parku Grabek, który odbędzie się w sobotę 26 czerwca o godzinie 10. A polskim siatkarzom życzę wspaniałego świętowania po zdobyciu na igrzyskach w Tokio złotych medali i tytułów mistrzów olimpijskich. Bo że tak się stanie, jestem przekonany.
Otwarcie basenów w Parku Grabek. 26 czerwca 2021 roku. Godzina 10.